Cześć! W poprzednim odcinku omówiłam ogólnie fenomen Jana Pawła II w Polsce i ilość pomników, które można w naszym kraju odnaleźć. Link do tego filmu jest tutaj na górze. Natomiast dzisiaj zajmiemy się top 5 pomnikami Jana Pawła II, które ja uznaję za najmniej udane realizacje. Zaczynamy od miejsca piątego, czyli pomnik Jana Pawła II w Wołominie. A tutaj ten Jan Paweł II jest taki zgarbiony, pochylony, ale złoty. No, ale jednak jego sylwetka nie jest dumna, nie przedstawia w mojej ocenie papieża, osoby z zasługami. No tutaj ktoś ewidentnie chciał pokazać, że ten Jan Paweł II jest chyba taki uniżony i że jest blisko ludzi, że patrzy na ziemię, patrzy na problemy, ale moim zdaniem ta postura taka, no, najtrafniejsza nie jest. Miejsce czwarte to jest Jan Paweł II <clears throat> z Tarnowa. Jak ja zobaczyłam po raz pierwszy ten pomnik na fotografii, to on mi przypomniał trochę postaci z dzieł El Greca. Dlatego, że ten Jan Paweł II jest taki strasznie smukły, aż nierealnie smukły. Ma zapadnięte policzki, ma tak rozstawione ręce, które też są bardzo długie i smukłe. On trochę przypomina Slendermana. Takie upiorne widmo i powiem szczerze, że ten Jan Paweł II, domyślam się, co chciał pokazać artysta. Chciał pokazać, że on jest taki uniesiony do nieba, że jest taki wertykalny jak wieże w kościołach gotyckich, że jest bliżej strefy sakrum, no ale wyszło jak wyszło. Miejsce trzecie to jest <clears throat> Sieradz. Sieradzki Jan Paweł II nie przypomina Jana Pawła II. On nie przypomina w sumie nikogo. To jest po prostu taki blok z twarzą, taki kamienny, jak ala romański. I no, co tu mówić więcej? Ten Jan Paweł II po prostu nie wygląda jak Jan Paweł II. I teraz tak. Miejsce drugie to jest ten Jerzy Kalina i Zatrute źródło. Tutaj jakoś do mnie to nie przemawia. To jest takie przaśne. Ten Jan Paweł II też nie wygląda jak Jan Paweł II. Ta rzeźba w ogóle na żywo jest mała. Ona się wydaje taka monumentalna na zdjęciach, jeszcze na tle tego Muzeum Narodowego, ale tak naprawdę to ta rzeźba, ten pomnik gigantycznych rozmiarów nie jest. To jest taki po prostu Jan Paweł II, który sobie kroczy po wodzie i ja tego chyba nie kupuję, aczkolwiek to, co mówiłam w poprzednim odcinku, czyli zamysł artysty o tym, żeby wypromować to dzieło, żeby zwrócić uwagę odbiorców na to dzieło, jest naprawdę fenomenalny, bo skutek został osiągnięty. To jest chyba najpopularniejszy pomnik Jana Pawła II w Polsce, bo każdy o nim chyba słyszał. I miejsce pierwsze to jest Jan Paweł II z kościoła w Wadowicach, z kościoła ulokowanego vis-a-vis domu rodzinnego Jana Pawła II. I to jest dla mnie coś naprawdę, jak ja to zobaczyłam, to nie dowierzałam. To jest połączenie Jana Pawła II i krzesła. To znaczy ta rzeźba to jest wyrzeźbiony Jan Paweł II na wyrzeźbionym krześle i on siedzi i te jego ręce, które spoczywają na krześle, one są jednocześnie podpórkami w tym krześle. I to jest takie strasznie bryłowate, takie monumentalne, takie ciężkie. Tam nie ma żadnych przestrzeni. On tak siedzi, wtapia się w to krzesło i to no, ja wiem, że jakby też zamysłem pewnie było przedstawienie siedzącego Jana Pawła II na tym krześle, ale wyszło tak, że on przytłacza to krzesło, a krzesło przytłacza jego i oni się stają taką jednością i no, to się znajduje w kaplicy bocznej, ale ja nie spotkałam się wcześniej z takim przedstawieniem Jana Pawła II jako krzesła częściowo, takiego elementu, bo oni wyglądają, jakby byli zespoleni i to jest moje top of the top najmniej udanych realizacji Jana Pawła II. Jeszcze ten Wadowicki, on ma taką strasznie masywną sylwetkę, masywną głowę. To jest taki po prostu owal, bez żadnych tutaj wyrzeźbionych, powiedzmy, elementów i detali. I tam mimiki też w sumie nie ma. I no tak jak mówię, to jest mój zwycięzca dzisiejszego odcinka. Jeżeli Wy widzieliście, zapoznaliście się z jakimiś ciekawymi, niezbyt udanymi realizacjami przedstawiającymi Jana Pawła II, to zachęcam Was do zostawienia w komentarzu miasta i jakiegoś tam krótkiego opisu. Zachęcam do dawania łapek w górę, komentowania, subskrypcji tego kanału, ponieważ filmy pojawiają się tutaj 2 razy w tygodniu, w środę i niedzielę. I z mojej strony to by było na tyle. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!